Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wołajmy razem: Duchu mocy i prawdy, przyjdź. Amen. Dziś w Ewangelii Jezus nie wypowiada ani jednego słowa. Słyszymy jednak wiele słów, wiele słów innych ludzi, którzy kłócą się o Jego osobę. Dlatego odczytuję w sobie zaproszenie, by bez chwalenia, w ukryciu, w ciszy podjąć post od jednego posiłku. Jeśli chcesz, to Ciebie też do takiego postu zapraszam. Niech Pan Jezus nam błogosławi.